Dzisiaj być szybko chciała Wam pokazać mój pamiętnik z Violetty, który dzisiaj zrobiłam. Dzisiaj będę szybko mówiła. To tak, tutaj ma taką Violettę napisaną, jest takie serduszko, tutaj serduszko, tutaj Violetta z drugiego sezonu i Violetta z pierwszego sezonu. Tutaj tak otwiera. Są kartki w kratkę i z tyłu ma taką Violettę. Dzisiejszy filmik był szybki, ponieważ mam mało czasu, bo idziemy na jarmark i właśnie jest mało czasu, więc szybko robiłam ten filmik. Jeszcze go dodam, może jutro, może dzisiaj, nie wiem. Tylko wiecie, chcę tak codziennie robić te filmiki. Albo na zapas robić, albo w ogóle. Wczoraj doszły dwa filmiki, dzisiaj dojdzie chyba tylko jeden taki króciutki, więc ja kończę. Pa!